Szanowni Państwo, jest z nami już Pani Paulina Grodzińska, dyrektor marketingu firmy Van Pur. Dzień dobry, Pani Paulino.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Chciałabym na początku na pewno wszystkich serdecznie powitać i serdecznie podziękować organizatorom. To dla nas zaszczyt, że możemy być gospodarzem kolejnej edycji Kongresu Browarniczego i mamy nadzieję, że staniemy na wysokości zadania.
Mam nadzieję, praktycznie jestem pewna. Pani Paulino, moje pierwsze pytanie i pewnie jest to pytanie do wielu naszych słuchaczy i wielu naszych czytelników. O co chodzi z browarem Braniewo? Niedawno przejęliście ten browar Braniewo. To była już kolejna próba przejęcia tego zakładu, tym razem zakończona sukcesem.
Tak.
Jakie plany wiążecie z tą lokalizacją i dlaczego była ona z Waszej perspektywy taka znacząca?
Tak, tym razem się udało. To może słowem wstępu przedstawię tak bardzo, bardzo króciutko firmę Van Pur. Jesteśmy jedną z największych, niezależnych w 100% polskich firm w Europie Środkowo-Wschodniej, z czego jesteśmy dumni. Mamy duże ambicje, rozwijamy się od kilku lat bardzo dynamicznie. I browar Braniewo był dla nas, zakup browaru Braniewo był dla nas strategicznym projektem, ze względu na to, że bardzo mocno rozwijamy naszą sprzedaż i potrzebowaliśmy dodatkowych mocy produkcyjnych. Dzięki przejęciu browaru zwiększyliśmy te moce o ponad 1 milion hektolitrów, co daje nam teraz możliwości produkcyjne na poziomie 6 milionów hektolitrów. Ale to nie tylko browar. Łącznie z browarem zakupiliśmy Żywiec prawa do marek Kuflowe, lidera kategorii piw mocnych, oraz markę Braniewo i Jasne, że Pełne. Ze wszystkimi tymi markami wiążemy nie tylko duże nadzieje, ale też mamy na nie konkretny plan, więc mamy nadzieję, że dadzą nam dodatkowej mocy do tego, żeby umocnić naszą pozycję w Polsce. Co też jest ważne i to, co też bardzo mocno zawsze podkreślamy, to to, że jesteśmy polską firmą, chcemy rozwijać się w Polsce. Przejmując browar Braniewo, utrzymaliśmy miejsca pracy i tutaj zainwestowaliśmy nasze środki, tak, dlatego też, żeby móc rozwijać nie tylko region, ale też przyczyniać się do rozwoju naszego rodzinnego kraju.
Przed chwileczką Pani Joanna mówiła o dynamicznym rozwoju piw bezalkoholowych. Jak to wygląda w Van Purze? Jaki procent całości produkcji stanowią te piwa i które smaki stoją na Waszym wewnętrznym vanpurowym podium?
No, Van Pur jest firmą, która bardzo dynamicznie się rozwija również dlatego, że stawia na innowacje i byliśmy jedną z pierwszych w Europie firm, które wprowadziło piwo 0% do sprzedaży. Zainwestowaliśmy, postawiliśmy już w 2017 roku na najnowocześniejszą technologię dealkoholizacji, dzięki czemu mamy prawdziwe piwo bez procentów. Podobnie jak na całym rynku, segment piw bezalkoholowych w Van Purze rozwija się dwucyfrowo. Dane, które raportowane są nie tylko przez PMR, ale też dane Nielsena, wskazują, że kategoria piw bezalkoholowych osiągnęła już wartość taką, jaką ma kategoria napojów energetycznych i dzisiaj stanowi już 25% około rynku napojów bezalkoholowych gazowanych. Kategoria piw bezalkoholowych nie tylko rozwija się tak dynamicznie w Polsce, ale rozwija się bardzo dynamicznie na świecie, w niektórych krajach. Na przykład w USA jest to jedna z najszybciej rozwijających się kategorii w tym momencie. I pomimo pandemii i niekorzystnej pogody w ostatnich miesiącach, kategoria nie zwalnia i dalej notuje wzrosty jako jeden z nielicznych segmentów. I mówię tutaj o danych w ujęciu tak naprawdę światowym. Kategoria rozwija się głównie dzięki wszystkim miksom Radlera 0% i tutaj my też w tym roku rozwinęliśmy swoją ofertę w marce Łomża. A jeżeli chodzi o naszego top sellera, no to zdecydowanie Grapefruit. Grapefruit bardzo dobrze rozwija się w sprzedaży.
Pani Paulino, Van Pur ma w swojej ofercie dosyć szeroki wachlarz piw. Od takich produktów ekonomicznych po silne marki premium. Jak pandemia wpłynęła na rozwój, na wahania poszczególnych kategorii? To jest z pewnością bardzo ciekawe i z pewnością macie duże doświadczenie w tym zakresie.
Tak. No, mamy szereg marek, w tym momencie w portfolio 12, no jesteśmy też znaczącym producentem marek własnych, no nie tylko w Polsce, ale też na świecie. Generalnie pandemia no nie wpłynęła dobrze na kategorię generalnie produktów alkoholowych, ale też na największą kategorię w tym segmencie, kategorię piwa. Tak jak pani Joanna wspomniała, faktycznie ten okres no, był takim lekkim załamaniem w rynku. Od kilkunastu lat kategoria piwa rozwijała się w Polsce. W tym momencie mamy spadki.
Ale zmieniły się też zachowania konsumenckie. Wciąż, tak jak wspomniałam, rozwija się kategoria piw bezalkoholowych, no, ale też marki premium. No, dane też wyraźnie pokazują, że ta jakby nie tylko jakby pandemia wpłynęła nie tylko na ograniczenie jakby okazji zakupowych, no bo zakupy robiliśmy rzadziej, ale też konsumpcyjnych alkoholu. Spadek zakupów i spożycia no jest też na pewno zdecydowanie większy, jeżeli weźmiemy pod uwagę praktyczne ograniczenie wszelkich imprez masowych, czy w tym wesel. Ostatnie 4 miesiące tego roku, tutaj oprócz pandemii mieliśmy jeszcze niekorzystny wpływ pogody, ale pomimo tego daliśmy radę. Odnotowaliśmy 10% wzrost sprzedaży i to w handlu tradycyjnym w Polsce, ale też w kanale dyskontowym, który jak wiemy w czasie pandemii jest to jakby najszybciej rozwijający się forma czy sklepów w Polsce. Umacniamy zdecydowanie pozycję marki Łomża, budujemy jej dostępność, dystrybucję, wprowadzamy nowości, ale no tutaj też nie bez znaczenia jest marka Wierzbowek, która też bardzo dobrze rozwija się w kategorii, która już dzisiaj jest stabilna, dlatego tym bardziej to nas cieszy.
Pani Paulino, serdecznie dziękuję za poświęcony nam czas. I co, może wspólnie zaprosimy tego Rzeszowa. Mam nadzieję, że dowiemy się o Van Purze więcej, spróbujemy Waszych doskonałych produktów i będziemy mogli jeszcze więcej dowiedzieć się o Waszej firmie.
Tak, serdecznie, serdecznie zapraszamy. Szykujemy się tutaj z gorącym przyjęciem wszystkich Państwa.
Dziękujemy serdecznie. Miłego dnia życzę w ten pierwszy dzień lata. Szanowni Państwo,
Czy mogę prosić o powtórzenie, bo bardzo kiepsko słyszę.
Pani Paulino, wszystkiego dobrego, miłego dnia i w ten pierwszy gorący dzień lata miłego dnia Pani życzę. <laughs>
<laughs> Miłego dnia dla wszystkich. Byle więcej słońca.
Dziękujemy. Dziękujemy serdecznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.